Witam serdecznie w kolejnym vlogu po dłuższej przerwie na moim kanale. W dzisiejszym filmie no opowiem wam tutaj, co się będzie działo z naszym potworem, z naszym misiem, <laughs> że tak powiem. No i tak, no nadszedł w końcu ten, ten czas, gdzie będzie malowany, czyli no kosmetyka, małe poprawki w kabinie, tutaj małe naprawy takich wycieków, jak na przykład pompa paliwowa ostatnio tutaj poszła. No i zaczął tutaj lecieć, zaczęła lecieć ropa. Tak samo z tyłu podnośnik. I tutaj będzie do regeneracji, w sensie do, do, no do regeneracji prawdopodobnie rozdzielacz, czy tam do wymiany. No i też uszczelnienie, bo tutaj się trochę nam ostatnio zaczął pocić też w żniwa, ale że w żniwa nie było czasu, no to, to wiadomo, teraz jest na to czas i teraz będziemy to właśnie naprawiać. Z, ze środka tutaj z kabiny, no to do wy, wymieniana będzie tapicerka. Tapicerka również na siedzeniu, albo będzie nowe siedzenie, jeszcze nie wiadomo. Planuję wymienić też tutaj okablowanie. W końcu chyba tą półkę tamtą wywalę, bo ona tak trochę nie przemyślałem tego i tamto wejście z tamtej strony nam się tam zbytnio przyda, więc też będzie do poprawy. No i wiadomo, no tutaj takie odświeżenie yy, wizualne. Yy, Pomalowany będzie cały, wszystkie wycieki będą zniwelowane. Yy, Ja już tutaj sobie zacząłem go rozbierać. Tak samo tutaj do wymiany będzie też jakaś, tu jest yy, w tym, no jak to się nazywa, no w przednim napędzie tutaj jest łożysko takie wy, wywalone i też to łożysko będzie tutaj, o, w tym miejscu chyba prawdopodobnie, o ile się nie mylę, albo tu do góry. No że koło całe, całe buja na boki. No i co, no zapraszam was do oglądania, jeśli wam się podobają takie filmy, to myślę, że teraz będę właśnie cały czas nagrywał. Dach będę ściągał, będę wymieniał też oświetlenie i to wszystko w wolnej chwili. Koła też będą zdjęte. Tutaj ogólnie z przodu mamy nowe opony, znaczy nowe, używane, one są z dwa tysiące dwudziestego roku bodajże. Gdzieś to było napisane, teraz nie widzę. Ale tak, są to opony Strel, Strelborga, yy, radialne. Yy, I co? Co wam mogę jeszcze powiedzieć? No, są w świetnym stanie tak naprawdę. No, bieżnika jeszcze mają sporo. Yy, zostały zmienione tylko dlatego, bo tutaj, o, tu jest ta stara opona. Jedna została yy, z tych starych opon. Tu jak widać ona jeszcze jest oryginalna. Yy, od, yy, od, z, fabry, fab, z fabryki, o, tak jak wychodziło. No i ta jedna opona została na zapas, bo druga niestety uległa zniszczeniu po najechaniu na widły od sześćdziesiątki, ale to długa historia, więc może kiedyś o niej opowiem. No i co, no tyle chyba z mojej strony. Ja się zabieram za rozbieranie.
I tak, no, wszystkie takie elementy drobne, które można zdjąć, czyli błotniki, błotniki przód, maska, yy, co jeszcze? Tutaj te boki od te, te pokrywy yy, z jednej i z drugiej strony i prawdopodobnie tutaj jeszcze zdemontuję ten tył i to wszystko będzie piaskowane. Yy, tych błotników chyba tej części błotnika nie będę tykał, bo tutaj te śruby, one wszystkie są już tak, mm, tak są zapieczone, że boję się, że po prostu narobię sobie więcej roboty, więc to tylko tak przeszlifuję yy, ręcznie, w sensie szlifierką, za, yy, za, zagruntuję, w sensie no, farbą gruntową walnę i pomaluję, zakleję wszystkie szyby i pomaluję normalnie z pistoletu. Yy, a to będzie wszystko piaskowane, czyli błotniki przód, yy, maska i przód. No i wydech prawdopodobnie będzie przerobiony, jak się, jak się uda. No, więc ja zabieram się za, biorę się za robotę i tutaj wam nagram parę jeszcze takich ujęć z rozbiórki. No nic, biorę klucze i biorę się za robotę. Tu już w sumie zacząłem sobie to rozkręcać, już mi tam dużo nie zostało. Tu jeszcze jest chyba jedno. A, to jest to dobra. To to mogę w sumie zdjąć. No, tego nie zdejmę teraz, muszę odkręcić tam. No i tak to, tak to wygląda. Nagrywam telefonem, więc nie wiem jaka tam, jaka tam będzie jakość. Więc z góry przepraszam, ale roboty jest, roboty jest dużo, więc na pewno będzie co oglądać w te zimne, zimne wieczory. No ja to też jest, jestem ogólnie po chorobie, bo też byłem chory i tak już mi trochę przeszło, mówię, pójdę, zabiorę się za tą robotę w końcu, bo to już miało być zrobione dwa lata temu, ale tam wyszła budowa domu. Jeszcze właśnie w międzyczasie sobie tam chałupę wykańczam, więc też mnie dlatego nie było przez te dwa miesiące. No i trochę się tam, wiadomo, pokomplikowało, bo miało być nagrywane, no ale się z pracy wracało późno i, i większość roboty tam właśnie ojciec wykonywał, więc ja nie miałem też zbytnio czasu, ale teraz myślę, że co weekend w niedzielę pojawi się taki film, bo planuję w sobotę sobie właśnie działać w garażu z Zetorkiem. No, w tygodniu prawdopodobnie, albo też w sobotę pojedziemy zawieźć do piaskowania te właśnie elementy. Yy, więc, więc powinien też z tego być film. Jeszcze zobaczymy, jak tam firma, czy się zgodzi na nagrywanie. Ale myślę, że chyba nie powinno być problemu, a jeżeli będzie problem, to po prostu, to po prostu nie nagram. <laughs> Ale tak, ma być piaskowany. Yy, no ma być, kabiny ściągać nie będziemy też. Tylko tam z tyłu wyjmiemy ten plecak. Myślę, że też z tego będzie film.
Więc jak Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Już powinniśmy w tym, w tym miesiącu dobić te y, tysiąc subskrypcji. I tak się to prezentuje. Ostatni raz malowany był w dwa tysiące bodajże szesnastym roku, ale to był malowany tak trochę z dupy, bo był malowany typowo farbą y, śnieżką y, ze sklepu, po prostu taką wiadomo, do, do metalu. No i wyblakł trochę ten kolor, tak trochę wy, yy, jak to się mówi, no wyblakł. No po prostu nie jest już taki czerwony jak był, jest bardziej taki, bym powiedział, różowy się zrobił. Ale no, i te gumy też prawdopodobnie chyba będą nowe, bo to były docinane takie, takie na wymiar. Zobaczymy jeszcze zresztą. Dobra, idę odnieść to i rozkręcam resztę. Więc widzimy się. Ja już tutaj maskę, błotniki pozdejmowałem. Jeszcze została mi ta ramka tu do zdjęcia. Z jednej i z drugiej strony. No i kurde reszta, nie? Tutaj sobie wszystko ładnie podkładałem, nie wiem jak będzie widać. O, tłumik prawdopodobnie będzie nowy, a reszta tutaj sobie leży. Tylko jest ciemno, mam światło tylko mam tutaj, niestety, ale no. W następnym filmie myślę, że będę zabierał się za rozbieranie tutaj w środku dachu, jak i tutaj tych dwóch boczków. Te dziury tutaj załatam, bo tutaj wcześniej był komputer przyczepiony. Ten stolik chyba w ogóle wypieprzę, bo on tutaj, tak jak mówiłem, jest nie, nie na rękę. On by musiał być najlepiej otwierany albo zamykany, ale to była taka moja, takie moje widzimisię na szybko i sobie go stworzyłem. No ale co, no ze środka no syfu jest od cholery, podłoga pewnie będzie pod tym zgnita na pewno, aż się boję tam zajrzeć, więc do naprawy trochę będzie. No i myślę, że w kolejnym odcinku już będziemy właśnie zdejmować wszystkie lampy, dach, ten środek, no a koła prawdopodobnie zostaną na sam koniec. I widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, że oglądacie. Trzymajcie się. Do następnego. Zostawcie suba, łapkę w górę i trzymajcie się. Cześć, na razie.